Nienawiści. Szare ulice niedokończonych snów, marzenia,
Jesteśmy tutaj na moim wieczorze autorskim. Mogłam spełnić swoje marzenie, wydać tomik, na który tak bardzo czekałam. Jeśli chodzi o tomik, to jest to trochę taka opowieść z jednej strony o moim życiu, a z drugiej strony taka uniwersalna, bo myślę, że każdy może się w tym odnaleźć gdzieś. Tomik obejmuje też te trudne momenty, które gdzieś tam, przez które przeszłam i też te dobre momenty.
spojrzenia, udając przy tym, że się nie znamy, myśląc, że może poruszą nasze sumienia w miejscach, które
Szanowni Państwo, dzisiaj mogliśmy uczestniczyć w wieczorze autorskim Julii Ciurli, absolwentki niepublicznego liceum ogólnokształcącego Cogito w Żywcu. To debiut Julki, tom Marzenie to pierwszy tomik jej poezji.
wtedy i młodsi, i bardziej niewinni, dzisiaj oszczędni, tylko rzucamy wrogie spojrzenia, udając przy tym, że się nie znamy.